Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym filmie recenzja i montaż dotykowych włączników marki D C Smart Home. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. Linki do zakupu prezentowanych produktów znajdziecie w opisie tego filmu. Moduł włącznika światła pojedynczy Wi-Fi plus Bluetooth Smart Switch od D C Smart Home to innowacyjne rozwiązanie dla każdego domu, które sprawdzi się zarówno w nowoczesnym, jak i w starym budownictwie. Jest to włącznik dotykowy, który można zamontować w standardowej puszce elektrycznej, co sprawia, że instalacja jest prosta i nie wymaga żadnych dodatkowych adaptacji. W połączeniu z eleganckim panelem szklanym tworzy nowoczesny i funkcjonalny system zarządzania oświetleniem. Najważniejsze cechy włącznika to kompatybilność z aplikacjami Tuya oraz Smart Life, umożliwia zdalne sterowanie oświetleniem, tworzenie harmonogramów, sterowanie głosowe oraz monitorowanie stanu światła, brak potrzeby dodatkowej bramki hub, łatwa instalacja i konfiguracja, uniwersalność. Włącznik może pracować jako włącznik schodowy, a jego modułowa konstrukcja pozwala na dopasowanie do różnych konfiguracji i potrzeb użytkownika. Podświetlanie przycisku. Niebieskie podświetlanie dodaje elegancji i ułatwia lokalizację włącznika w ciemności. Żywotność jest przewidziana na sto tysięcy cykli. Wymagany przewód N neutralny umożliwia stabilne działanie urządzenia. Modułowa budowa. Dzięki modułowej konstrukcji włączniki można dowolnie konfigurować, tworząc spersonalizowany system zarządzania oświetleniem. Przejdziemy teraz do montażu włącznika i panelu szklanego. Produkty są dostarczane w eleganckich, kartonowych opakowaniach. W zestawie z włącznikiem znajdują się śruby montażowe oraz instrukcja obsługi, a panel szklany jest zabezpieczony folią ochronną. Montaż włącznika jest prosty i nie wymaga specjalistycznych narzędzi. Oto kroki, jak zamontować ten włącznik. Na początku wyłączamy zasilanie. Zabezpieczamy obwód elektryczny, na którym będziemy pracować, wyłączając odpowiedni bezpiecznik. Teraz trzeba przygotować puszkę elektryczną. Upewnij się, że masz odpowiednią puszkę elektryczną o średnicy sześćdziesięciu milimetrów. Zabieramy się teraz za podłączenie. Podłącz przewody do włącznika zgodnie ze schematem. L faza, N neutralny, L jeden wyjście do oświetlenia. Teraz przechodzimy do zamontowania włącznika w puszce. Wkładamy moduł włącznika wraz z zamontowaną wcześniej metalową blaszką z panelu szklanego do puszki i przykręcamy go za pomocą dołączonych śrub montażowych. Ja miałem puszkę starszego typu, bez przygotowanych otworów do montażu włącznika, lecz blaszka panelu szklanego ma dodatkowe otwory w narożnikach, z których skorzystałem w moim przypadku. Dzięki temu również bez problemu zamontowałem włącznik. Jak mamy już zamontowany włącznik wraz z blaszką, to nakładamy wybrany panel szklany, który pasuje do włącznika. Włączamy bezpiecznik, następnie testujemy działanie włącznika i gotowe. Teraz możemy przejść do sparowania włącznika z aplikacją Tuya, aby móc zarządzać włącznikiem z naszego smartfona. Na początku instalujemy aplikację na naszym telefonie.
Aplikacja Tuya jest dostępna w Google Play i App Store. Wyszukaj Tuya Smart i pobierz aplikację na swój smartfon. Po zainstalowaniu aplikacji otwórz ją i załóż nowe konto lub zaloguj się na istniejące konto lub kliknij wypróbuj, aby skorzystać z aplikacji bez konta. Po zalogowaniu się do aplikacji kliknij ikonę plusa w prawym górnym rogu ekranu, a następnie kliknij dodaj urządzenie. Włącz w telefonie funkcję Wi-Fi, Bluetooth i lokalizację oraz nadaj aplikacji odpowiednie uprawnienia. Upewnij się, że Twój telefon jest podłączony do Twojej domowej sieci Wi-Fi. Z listy poniżej wybierz w sekcji Switch odpowiedni przełącznik. W moim przypadku jest to przełącznik B L E plus Wi-Fi. Przejdź przez przewodnik aplikacji, klikając dalej. Po wyświetleniu menu, dodawanie urządzenia, na którym widać odliczanie czasu, włącz tryb parowania na włączniku. Naciśnij i przytrzymaj przycisk na włączniku przez około pięć sekund, zwolnij przycisk, gdy światło mignie raz i rozpocznij dodawanie urządzenia, gdy czerwona dioda L E D zacznie migać. Następnie podłącz włącznik z siecią Wi-Fi. W aplikacji Tuya wybierz swoją sieć Wi-Fi i wpisz hasło do sieci. Aplikacja automatycznie doda urządzenie przez Wi-Fi i Bluetooth. Poczekaj cierpliwie, aż wyskoczy komunikat, że dodano Twoje urządzenie. Kliknij zakończ i gotowe. Od teraz możesz zarządzać zdalnie swoim przełącznikiem. Po pomyślnym dodaniu włącznika możesz nadać mu nazwę, na przykład włącznik w salonie, i przypisać do odpowiedniego pokoju. Jeśli mamy dwa włączniki, możemy je w aplikacji skonfigurować jako włączniki schodowe. Pozwala to na sterowanie jednym źródłem światła z dwóch różnych miejsc, co jest idealnym rozwiązaniem dla schodów, korytarzy lub dużych pomieszczeń. Dzięki aplikacji Tuya konfiguracja jest prosta i intuicyjna, a uzyskany efekt znacząco zwiększa wygodę użytkowania. Kontrola oświetlenia. Po sparowaniu włącznika z aplikacją możesz zdalnie sterować oświetleniem, włączać i wyłączać światło, a także ustawiać harmonogramy, włączanie cykliczne po określonym czasie, o dowolnej porze, gaszenie światła po określonym czasie od jego włączenia oraz włączyć i wyłączyć niebieskie podświetlanie włącznika. Aplikacja Tuya oferuje dodatkowe funkcje takie jak tworzenie automatyzacji, grupowanie urządzeń oraz sterowanie głosowe poprzez integrację z asystentami głosowymi. Po sparowaniu włącznika z aplikacją Tuya zyskujesz pełną kontrolę nad oświetleniem w swoim domu z dowolnego miejsca na świecie. Dzięki intuicyjnej aplikacji możesz łatwo zarządzać oświetleniem, ustawiać harmonogramy i korzystać z wielu inteligentnych funkcji, co znacząco zwiększa komfort i wygodę codziennego życia. Panele szklane. Panele szklane dostępne są w różnych konfiguracjach, wykonane z wzmocnionego szkła hartowanego, są odporne na zarysowania, wilgoć i łatwe w czyszczeniu, a także dodają elegancji każdemu wnętrzu. Można je zamontować nawet w wilgotnych pomieszczeniach, takich jak kuchnia czy łazienka. Mają dwa lata gwarancji producenta.
Tutaj chciałbym pokazać Wam kilka paneli. Panel podwójny, grawer pojedynczy. Istnieje możliwość wykonania paneli na zamówienie z dowolnym grawerem. Dzięki temu możemy stworzyć unikalny, spersonalizowany system zarządzania oświetleniem, idealnie dopasowany do naszego wnętrza. Panel podwójny, roleta podwójny, specjalnie zaprojektowany do sterowania roletami oraz oświetleniem, pozwala na zarządzanie dwoma różnymi funkcjami. Panel poczwórny, włączniki i ściemniacze. Panel, który łączy w sobie cztery różne moduły, włączniki oraz ściemniacze, idealny do kompleksowego zarządzania oświetleniem w większych pomieszczeniach. Przechodząc do podsumowania, moduł włącznika światła pojedynczy Wi-Fi plus Bluetooth Smart Switch od D C Smart Home to nowoczesne i funkcjonalne rozwiązanie do inteligentnego zarządzania oświetleniem w domu. Dzięki łatwej instalacji, szerokiej kompatybilności z aplikacjami mobilnymi, eleganckim panelom szklanym oraz możliwości spersonalizowania paneli, jest to produkt, który zadowoli każdego użytkownika ceniącego sobie nowoczesność i wygodę. Ponadto włączniki od D C Smart Home bez problemu zaadoptujemy również w starszym budownictwie. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, daj łapkę w górę, napisz komentarz, co myślisz na temat zaprezentowanych produktów. Linki do zakupu prezentowanych produktów znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam również do postawienia mi wirtualnej kawy, link macie w opisie, oraz do subskrypcji i oglądania innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!